Witam Was, strażnicy. Zadanie o nazwie Droga Pomiędzy otrzymujemy od Aunor w lokacji Tarzis. W trakcie wykonywania tego zadania i jego ukończenia otrzymujemy podstawę ostrza Praxis, skupienie ostrza, rdzenie refrakcyjne oraz cechę katalizatora Przewodnik energii. W kroku drugim zadania musimy ukończyć loch Równowaga. Następnie przechodzimy do kroku trzeciego zadania i od tego momentu na wyposażeniu musimy posiadać ostrze Praxis. W kroku trzecim zadania odwiedzamy wewnętrzną świątynię znajdującą się na arenie pierwszej potyczki. Zanim przystąpimy do wykonywania tego zadania, najpierw ukończmy potyczkę, a po otwarciu skrzyni z nagrodami nie udajemy się do statku, tylko podążamy do wewnętrznej świątyni, do której wejście znajduje się na wprost skrzyni z nagrodami. Po dotarciu do świątyni umieszczamy relikt na pierwszym ołtarzu. Jeśli gramy w drużynie, to każdy z graczy musi również umieścić relikt. Po wysłuchaniu całego dialogu przechodzimy do kroku czwartego zadania i jego pierwszego podpunktu, w którym musimy znaleźć artefakt. Stojąc przy ołtarzu, odwracamy się i udajemy się w lewą część świątyni, gdzie znajduje się pierwsza część puzli, które rozpoczynamy strzałem w czarną kulkę z ostrza Praxis. Naszym zadaniem jest zabicie ucznia nieudacznika i aby to zrobić, musimy napełnić buffa do maksymalnego poziomu mistrza cieni, a następnie za pomocą granatu cieni zniszczyć jego osłonę. Czas buffa o nazwie w cieniu jest zwiększany o 10 sekund poprzez zebranie studni cienia wypadającej ze zniszczonego zapomnianego oka. Po zabiciu ucznia nieudacznika za pomocą ostrza Praxis niszczymy czarną kulkę. Następnie za pomocą wróbelka dostajemy się do kolejnej areny, po drodze niszcząc za jego pomocą zapomniane oczy, zwiększając czas buffa w cieniu. Postępujemy tak samo jak przy pierwszej części puzli. Napełniamy buffa do poziomu mistrza cieni, wydłużamy czas buffa w cieniu poprzez zebranie studni cienia wypadających ze zniszczonych zapomnianych oczu i z napełnionym buffem niszczymy kapitana za pomocą granatu cienia. Za pomocą wróbelka jedziemy naprzód, aż dojedziemy do trzeciego etapu puzli, gdzie wykonujemy taką samą mechanikę puzli. Na końcu aktywujemy panel na ścianie, który otworzy nam wejście do pomieszczenia, z którego zabieramy artefakt.
W kolejnym kroku punktu czwartego musimy ukończyć loch, za którego przejście otrzymamy zintegrowany relikt. W kolejnym podpunkcie kroku czwartego odkładamy relikt w wewnętrznej świątyni, wysłuchując pełnego dialogu, przechodząc do kroku piątego zadania.
W trakcie moich własnych.
W kroku piątym musimy znaleźć kolejny skradziony relikt, który znajduje się na etapie niszczenia trzech bezpieczników na drodze do drugiej potyczki. Po zniszczeniu bezpieczników i otwarciu włazu nie przeskakujemy na drugą stronę. Niszczymy za pomocą ostrza Praxis czarną kulkę i wchodzimy do pomieszczenia na wprost. Mechanika tych puzli jest dokładnie taka sama jak poprzednich. Napełniamy buffa zbieracz cieni do mistrza cienia, aby móc zabić ucznia nieudacznika, a czas buffa w cieniu zwiększamy poprzez niszczenie zapomnianych oczu. Na końcu puzli aktywujemy panel na ścianie i zabieramy artefakt. Zobaczmy ten etap.
On me.
Tradycyjne credo Praxis jest bardzo
W kolejnym podpunkcie kroku piątego ukończamy loch, dostając w nagrodę zintegrowany relikt, który odkładamy w kolejnej rozgrywce wewnętrznej świątyni, przechodząc do kroku szóstego zadania.
Otrzymałam pieczęć kormo.
W kroku szóstym zadania Droga pomiędzy początek puzli znajduje się na przejściowej arenie za czołgiem, a ich mechanika jest taka sama jak poprzednich puzli, z tym, że zamiast zabijać ucznia nieudacznika, możemy go po prostu zepchnąć z platformy. Następnie za pomocą ostrza Praxis niszczymy czarną kulkę, by przejść przez zablokowane pomieszczenie. Na otwartej arenie spychamy ucznia nieudacznika i niszczymy czarne kulki aktywujące wiszące platformy, po których dostajemy się do trzech paneli, aby je aktywować. A następnie udamy się do otwartego włazu, w którym zaraz po wejściu znajduje się kratka w podłodze po prawej stronie ściany z kolejnym pomieszczeniem z wrogami oraz artefaktem.
Te puzzle wydają się być najtrudniejsze ze względu na odświeżanie czasu buffa w cieniu. Jeśli nie uda nam się ukończyć puzli na czas, ponownie przystępujemy do ich wykonania. Grając w drużynie, każdy z graczy może wykonać swoją część puzli, jednak wychodzi lepiej, jeśli to jedna osoba kontroluje czas buffa. Zobaczmy ten etap.
دقايق دقايق. Timer.
Ciemność, która nie spłonęła.
Ukończamy loch dla kroku szóstego, dostając w nagrodę zintegrowany relikt, który odkładamy we wewnętrznej świątyni.
Ostrożnie.
W kroku siódmym otwieramy portal w świątyni, klikając Aktywuj przy reliktach, przechodząc do kroku ósmego zadania, w którym musimy pokonać cień Dredgena Serea i naprawić świątynię Praxis. Na tej arenie napełniamy moc cienia do maksymalnego poziomu mistrza cienia poprzez zabijanie wrogów ostrzem Praxis. Gdy pasek zostanie zapełniony, musimy zniszczyć osłonę ucznia nieudacznika, aby go zabić. Postępujemy w ten sposób z trzema kolejnymi uczniami. Natomiast aby zniszczyć osłonę bossa cień Dredgena Serea, musimy przymusić trzy czarownice na arenie, posiadając w pełni naładowany buff, klikając na nich przymus. Zabicie czterech uczniów nieudaczników pozwala na odblokowanie czarnych kul, które aktywują platformę do góry i aby móc je zobaczyć, gdy czterech uczniów zostało zabitych, wtedy w czterech rogach pomieszczenia w czarnej barierze znajduje się czarna kula, która po zniszczeniu zniszczy barierę. I dopiero z pomieszczenia rogu niszczymy czarne kule w powietrzu aktywujące platformy w powietrzu i po nich dostajemy się na samą górę, gdzie pojawi się boss, gdy jego osłona zostanie zniszczona. Platformę możemy prowadzić z każdego rogu pomieszczenia, jednak najłatwiej było mi prowadzić platformę z lewego przedniego rogu. Dochodząc na górę, upewniamy się do ilości czasu buffa w cieniu, tak aby zejść z życiem bossa do jego kreski przed upływem jego czasu. Ważne, by zrobić platformę na samą górę przed zniszczeniem osłony bossa, by szybko móc znaleźć się na górnej platformie, gdzie walczymy z bossem. Następnie powtarzamy całość mechaniki. Zobaczmy ten etap.
Should be.
Po ukończeniu tej potyczki nawiązujemy więź z ogniem Praxis, a w ostatnim kroku wracamy, aby porozmawiać z Aunor. Jeśli macie dodatkowe pytania, zapraszam do komentowania. Postaram się jak najdokładniej na nie odpowiedzieć. Życzę udanej rozgrywki. Do zobaczenia, strażnicy.
Takiego osądu. Ponownie. Przyjął zrównoważenie. Światło i ciemność razem. Zakon Praxis również je zaakceptuje. W swoim czasie. Płoniesz, jak powinien płonąć. Porozmawiajmy. Unikam papier. Widziałaś może Blue? Bahagari.